Cześć, tu trener GIS, czyli Wojtek. Dzisiaj w sumie nie będę opowiadał Wam o QGISie samym, ale o aspekcie bardzo ważnym dla każdego gisowca i analityka danych, właśnie mianowicie o danych przestrzennych. I tutaj będę mówił generalnie o tym, gdzie można znaleźć dane przestrzenne takie prosto już na, można powiedzieć, do programu. I tak, przechodzimy do przeglądarki, bo to przez przeglądarkę będziemy wchodzić. I na początek proponuję takie dane dla całego świata z serwisu Natural Earth Data. I jak widzicie, tutaj już jest w nagłówku opisane, że tutaj są dane, darmowe dane, wektorowe i rastrowe dla trzech różnych skal: jeden do dziesięciu milionów, do pięćdziesięciu milionów i do stu dziesięciu milionów. Dane się ściąga po prostu tutaj z Downloads. Klikamy, no i wybieramy, jaka skala nas interesuje. Tutaj są obrazki poglądowe, jak to, jak mniej więcej e, jakość tych, w sensie no, szczegółowość tych danych, jaka jest. I zobaczmy, co jest w pierwszej części. No ja generalnie najczęściej ściągam te dane właśnie jeden do dziesięciu milionów, bo no takie potrzebuję czasami. Nie? I tu nawet widać już sześć i pół miliona razy by były oglądane te listy plików. O, i w tej części Cultural Vectors jest danych około dwieście mega. I to są tak dane administracyjne krajów. O, tutaj mamy kraje no mniejsze, czyli te, o, tak jak tutaj są, Anglia jest pokazana, czyli właśnie Anglia, Walia, Szkocja, tak. Tak, tutaj, a tu mamy, bo tam były widać poligony, a tutaj są dane granice, ale w formie linii. A tu są różne jakby pewnie terytoria sporne, czy jakieś inne stany w, w U S A. Tu mamy takie główne miejsca, tak jak no, jakieś miasta na przykład. Tu mamy drogi, no drogi i pociągi, i te koleje, to, no, czyli lotniska, to raczej nie ma sensu ściągać, bo je można dużo lepiej ściągnąć z OpenStreetMap, no, o, której, o którym to serwerze, na którym można ściągać dane, za chwilę powiem. Ale macie, o, tutaj jest ciekawe, no to tego używałem, te strefy czasowe, bardzo fajne, tak, co, co jedną godzinę, dwudziestoczterogodzinna jakby dookoła kuli ziemskiej. Wystarczy po prostu kliknąć na Download Countries, no i po prostu się ściąga na dole cztery przecinek siedem mega, to wygląda jak, o, po prostu to jest shape, to jest jakby generalnie Taka możliwość darmowych, no, ściągnięcia darmowych danych, tylko najczęściej trzeba je opisać, że się z nich korzysta. Wersja z fizycznymi warstwami. Aha, tu jest coastline, czyli wybrzeże i zawiera główne wyspy. Tutaj mamy poligony z powierzchnią lądów. Tu główne wyspy, rify, tak, oceany. No, można z tego fajną kulę ziemską zrobić, żeby właśnie pokazać oceany innym kolorem niż, no, niż, niż lądy, więc bardzo fajne. Tutaj rzeki i, i tutaj jeziora plus rezerwuary. O, i tutaj nazwy fizyczno-geograficzne, domyślam się. No jeszcze szelwy, no, no lodowce. To ciekawe z jakiego roku, bo jak wiemy, cały czas się zmniejszają lodowce. Ok, batymetria też może być ciekawe. O, i tutaj linie geograficzne, zmiany czasu, a tutaj są te siatka, siatka południków i równoleżników, nie? W G S osiemdziesiąt cztery, no bo jak już wiecie z poprzednich lekcji, W G S osiemdziesiąt cztery, czyli układ współrzędnych o kodzie cztery trzy dwa sześć, obejmuje całą kulę ziemską. No nie, no tak w sumie na szybko mogę to rozzipować. Dobrze, jednak korzystamy z chwilę, chcę Wam tylko pokazać te dane o, o krajach. Jednak skorzystamy z programu Q G I S, bo chcę Wam pokazać tą warstwę, którą ściągnąłem przed chwilą z Nature Earth Data, czyli o krajach świata, tak? Tutaj sobie, o widzicie, czasami znika to. Tu sobie ściągnąłem, tak wygląda cała, cała warstwa shape, tak, jeszcze tam z plikami T X T i H T M readme. Klikam oczywiście na country z S H P. To jest też ta, dalej ta informacja, że o, to zostawiam kodowanie automatyczne, bo w takich zagranicznych, zagranicznych, zachodnich warstwach jakby kodowanie już tak się nie liczy, bo jest zawsze w, praktycznie W T F, no i tam nie ma polskich znaków, ale zobaczymy jeszcze, to może akurat coś się zmieniło w ostatnich latach, miesiącach. Dodaję. O, widzicie, tutaj mam źle zrobione, bo mam mm, układ współrzędnych tego bieżącego projektu dwa sto osiemdziesiąt oczywiście nie może być, musi być układ dla całego świata W G S osiemdziesiąt cztery, tak? Czyli ten i o kodzie dwa, cztery trzy dwa sześć. Widzicie, tu jest cały ten, no i powinno się zaraz, o, widzicie, jest. Panocki. Jeszcze najedziemy na nazwę warstwy, no jest cztery trzy dwa sześć. Tak, dobrze widać. I możemy jeszcze zerknąć, co jest w tabeli atrybutów.
dwieście pięćdziesiąt pięć wierszy. O, no i tam to jest taka tabela, no ma kilkadziesiąt różnych kolumn, widzę. O, ale jest nawet w różnych językach nazwa danego kraju, prawda? Ciekawe, czy dali polski. O, jest polski, Afganistan. O, patrzcie, i są nawet polskie znaki, to ciekawe. Burundi, Czarnogóra. O tak w ogóle zawsze było trudne pytanie i żartowałem z kolegami. Jaka jest stolica Burundi? Bujumbura. No nie wiedzieliście na pewno. Okej, tu mamy Burundi, zaraz zobaczymy, czy fakt, gdzie jest to Burundi, bo mogą nie wszyscy wiedzieć. Ja, ja też, ja nie wiem. No jak na przykład chcecie szybko znaleźć, gdzie jest Burundi, a macie gdzieś tam otwartą mapę nie na, całej, na całym terenie, no to zaznaczacie kraj i tu jest ta lupka, powiększ mapę do zaznaczonych wierszy. I zaznaczyło kółeczką, od, odjeżdżamy. O, i tu jest w środkowej Afryce prawie, co to jest pewnie Kongo. Demokratyczna Republika Konga. Okej, dobrze, to jest. Dobra, ale nie chcę się kompromitować, bo krajów afrykańskich nie znam wszystkich dokładnie, więc dobra, nie mówmy już o tym. Okej. Jakbyśmy chcieli z tego wyciągnąć tylko jedną, jedno, jeden kraj, tak, na przykład Polskę, zaznaczamy sobie prawym przyciskiem eksportuj, zaznacz, zapisz zaznaczone obiekty jako. Tak, ale to tylko tak na marginesie, bo to, to jest takie przypomnienie z poprzednich lekcji. Wyłączam i ok. Przechodzimy do, teraz do mm, następnego miejsca z, w sieci, z którego można ściągać dane. Czyli klikamy, wpisujemy do Google'a GUGiK dane, dane bez opłat, tak, albo darmowe dane i mamy, wychodzi strona z yy, głównego geodety kraju, dane Polski, yy, Państwowy Zasób Geodezyjny i Kartograficzny i tu mamy darmowe dane, które według ustawy Prawo geodezyjne i kartograficzne przewiduje, że nie pobiera się opłat za te dane. Czyli Państwowy Rejestr Granic i Powierzchni Jednostek Administracyjnych, powierzchni jednostek podziałów terytorialnych kraju, tak to dokładnie jest. I tutaj oprócz tego, że mamy granice gmin, wszystkie granice jakby najważniejsze, czyli od gmin do, do granicy państwa, czyli wszystkie jednostki administracyjne, to jest warstwa shape'owa lub G M L-owa, no w okolicach czterystu mega. Tu jest ciekawostka, bo granice specjalne też jakby są i granice specjalne są tutaj opisane, nie, nie będę wam czytał, to sobie już przeczytacie. No ale chyba ze dwadzieścia różnych jakby instytucji ma swoje też granice, tak jak sądy na przykład, albo urzędy skarbowe, Komenda Stołeczna Policji, komendy powiatowe, to jest też ciekawe tutaj.
I coś, co jest dla mnie bardzo często, no często tego używam, czyli punkty adresowe i, i ulice. Także oczywiście tu są błędy i też widać, że co chwilę jest poprawiana warstwa, bo tu macie datę modyfikacji jedenastego maja, mamy teraz siedemnastego maja, więc tak naprawdę co, średnio co tydzień jest aktualizowana, no bo jednak po pierwsze budują się budynki nowe, a po drugie można zgłaszać uwagi, jak się zauważy. Kiedyś tu był link gdzieś do, do informacji, do, do wys-, no gdzieś tutaj na stronie linka znajdziecie na pewno, że można wysyłać do Google informację, że się znalazło jakiś błąd, prawda? Więc to jest świetna rzecz. I oprócz P R G, czyli Państwowego Rejestru Granic, jeszcze jest Państwowy Rejestr Nazw Geograficznych. O, tu macie nazwę miejscowości, nazwy obiektów fizjograficznych i nazwy miejscowości oraz obiektów. O, co to jest R D F Turtle? Dobra, nie wiem, nie ruszam tego, a nawet to jest tylko raz aktualizowane, więc widzę, że coś... Nie wiem dlaczego, sorry. Nie, nie używałem tego. Ok, tego rodzaju pliku, bo nazw geograficznych czasami się używa do różnych map. I czwarty z większych zbiorów to jest baza danych ogólnogeograficznych, B D O O. I każde województwo jest osobno G M L-em. Tam są takie dane w do skali, chyba było do skali, z tego co pamiętam, do stu tysięcy. O, to jest na, nawet to jest zapisana baza. B D O została utworzona dla obszaru całego kraju w wyniku generalizacji bazy danych obiektów topograficznych B D O T dziesięć K. Ale uwaga, B D O T dziesięć K będzie od końca od ostatniego dnia lipca uwolniona również, więc tutaj na stronie lub na województwach lub w powiatach będzie można ściągać te dane. Myślę, że tutaj na Google też będzie można ściągać te dane, ale się okaże, no, wyjdzie w praniu. Czyli tak naprawdę od pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku będzie dostępna B D O T dziesięć K. Także to jest świetna rzecz, no bo do tej pory nie było takich dobrych danych z państwowego zasobu dostępnych dla każdego. I tu obecnie jeszcze dostępny czwarty jakby zasób danych to są dane o siatce modelu terenu, numerycznego modelu terenu o interwale co najmniej sto metrów, no i jest te co najmniej sto metrów. Także tu jest taka jakby warstwa punktowa z informacją, jaka jest wysokość w danym punkcie. Nie? Dobrze. No i tu sobie już pozamykam to. No tak naprawdę te dane z P R G już widzieliście, bo w poprzednich lekcjach pracowałem na, na danych o granica, z granicami gmin, wektorowych danych, tak? Ok, dobrze. I teraz trzeci serwis, który jest bardzo często przeze mnie używany, czyli dane z OpenStreetMap, darmo, takiego jakby otwartego otwartej społeczności, takiej, no tak jak w internecie się ludzie łączą, społeczności, która jakby postanowiła tworzyć darmowe mapy, tak, darmowe dane. Czyli po prostu jakby to jest darmowa siostra Google Maps, tak, bo Google Maps, Maps większość zna, a OpenStreetMap jednak nie wszyscy znają. A za pomocą tego serwisu GeoFabric D, tak, możecie ściągnąć większość danych, które się znajdują w, w OpenStreetMap w postaci jednego pliku, jednego jakby pliku zip, tak, który jest jakby z, w którym są dane. Możemy ściągnąć dla jakieś najmniejsze województwo, znaczy najmniejsze, najmniej danych, żeby było. Przypuśćmy lubuskie, bo to jest jednak jedno z mniejszych województw. Może w tym czasie, jak ja mówię, to się ściągnie. I tutaj są dane o drogach w województwie, o kolejach, o zagospodarowaniu przestrzennym. Oczywiście wszystko robione przez ludzi albo część przekazana przez urzędy miast i, i gmin. Na przykład zabudowa była niektóre województwa, znaczy wiele, wiele gmin i, i miast i przesłało dane takie, nie? No i tutaj macie no, spis wszystkich jakby różnych danych, które tutaj się znajdują. Trzeba je tylko wypakować, no i otworzyć tak jak wcześniej. To są po prostu shape'y, tak, które są ściągnięte do, do, do przerobienia, bym tak powiedział, no bo tam jest dużo danych o wody, tu są w różnych formach, jakby tak liniowe i, i powierzchniowe, transport, tak, trafik, to też są tam światła i takie rzeczy na drogach. Tutaj są drogi, koleje, punkty różne, tak, miejsca, o naturalne, no to tam właśnie są jakieś lasy, tylko też nie wszystkie dane, nie wszystkie lasy są, bo to jest jakby tak specyficzne niektóre dane, więc no nie ma stu procent danych w tym serwisie, więc to też trzeba wiedzieć sobie, wiedzieć o tym. No ale jest to fajne, że można tak naprawdę z całego świata pościągać up level, one up level, tak, to jest teraz cała Europa, mamy spis wszystkich krajów europejskich, a chcemy jeszcze wyżej, tak naprawdę na cały świat, no to potem wybieramy. Ok, no z tego jakby miejsca możecie ściągnąć dane za pomocą QGIS, a w kole- następnym, znaczy może nie zaraz, ale w następnym, następnym filmie opowiem Wam o wtyczce, dzięki której można ściągnąć dane z właśnie z OpenStreetMap, na przykład dla jakiegoś małego, małego obszaru, tak, jednej ulicy, jakiegoś tam okolic placu, albo nawet jeden budynek na przykład można ściągnąć, nie? Także to będzie świetna jakby też nauka dla Was. Dobrze, a może jeszcze tutaj zanim przejdę. O, to teraz już nie wektorowe dane, a dane rastrowe, tak? Czyli obraz mapy, na przykład o, kliknę tutaj na Polskę.
I zobaczymy, czy się da ściągnąć. A teraz robię search. Czy znajdzie coś dla okolic Polski, bo generalnie dane S R T M to jest tak naprawdę dane o kształtowaniu terenu. O, mamy coś, download S R T M. Jeśli ściąga, on tak wygląda jakby już tutaj po przetworzeniu kolorów. To tak naprawdę jest mapa, dane hipsometryczne o wysokości terenu, tak? W sensie, no, wysokości nad poziomem morza. Tutaj im ciemniej, no widać, to jest niżej, tak? A tutaj góry mamy, Sudety. Jeśli to jest grani- tutaj granice Polski, chyba tak, chociaż może się bym dokładnie, no z tej perspektywy nie widzę dokładnie, ale prawdopodobnie to jest prawie cała Polska, bo to jest, no to jest pięć stopni na różnicy na północ i pięć stopni na wschód-zachód, no wschodniej, tak, bo piętnaście do dwudziestu. Więc to jest prawie cała, prawie cała Polska tutaj jest, no. Przynajmniej ta część północno-zachodnia, nie? No o tym o, o S R T M jeszcze będzie kiedyś mowa. Pokażę Wam, jak to można zanalizować, chociaż lepszym programem do analiz rastrowych to jest program SagaGIS. Ok, dobrze. No to teraz ostatni zasób danych przestrzennych to znajduje się oczywiście wymagających przetworzenia tych, te dane, bo na portalu Otwarte Dane są dane przeważnie w, w danych tabelarycznych w Excelu, tak, czyli w arkuszu kalkulacyjnym lub nawet w dokumentach wordowskich, tak, czyli no, edytorach tekstu o rozszerzeniu docx albo doc, ale przeglądnijmy. Tak naprawdę hmm, nawet jak dane są w tabeli, to je można zwizualizować, no bo jak już wcześniej pokazywałem Wam, każda dobra warstwa wektorowa powinna mieć tabelę atrybutów. No, a tabela atrybutów to jest nic innego jak po prostu tabela taka jak na przykład w arkuszu kalkulacyjnym, więc jeśli na przykład jakieś dane mają adres, ulica, numer domu, no to tak naprawdę to już jest dana, dana przestrzenna, którą można zwizualizować następnie, nie? Albo wystarczy nawet granice gmin. Jak będziemy mieli dane dla wszystkich gmin w Polsce, to też można świetną analizę wykonać i można też to zwizualizować na mapie, więc no tak naprawdę trzeba tylko pomyśleć. O, widzicie, to macie pliki w formie X M L, P D F, C S V, tak naprawdę prawie wszystkie można przerobić, jeśli są jakieś dane. No tu poszukajmy, już tu kiedyś szukałem danych na przykład dla gmin. Energia elektryczna i ciepło według województw. Tu już po, połączymy dane z granicami województw, no i mamy fajną mapę O, no tutaj mamy yy, planowanie energetyczne gmin. No to też ciekawe, bo to jest, tutaj jest dane aktualizacje piątego września dwa tysiące dziewiętnastego. To ciekawe, o co chodzi. Zobaczymy, jakie są dane. Czy mnie słychać? Tak. Ok. Nie wiem, czemu dwa razy otwiera się. O, no nawet jest super, jeszcze, jeszcze lepiej tu jest zrobione te dane niż tam niedawno przeglądałem, bo te dane mają kod teryt. No i to jest świetnie to opisane. No nie wiem jeszcze, co znaczą te dane, te Z, P, P Z, może jest jakaś legenda. No nie widzę, ale no dwa tysiące czterysta siedemdziesiąt dziewięć gmin, tyle ile było jeszcze niedawno. I super, bo tutaj jest cały spis wszystkich gmin i różne, o lata. No nie, niestety nie wiadomo, co to znaczy P Z. No trzeba by się dowiedzieć oczywiście, ale też jest informacja typ czy gminy, czy to jest gmina miejska, miejsko-wiejska, czy gmina wiejska. Ale tak naprawdę ostatnia cyfra terytu już nam o tym mówi, nie? Czyli pewnie ktoś tak zrobił, że jeżeli prawy równa się jeden, to jest gmina wiejska, jeżeli prawy, ostatnia prawa cyfra jest trzy, no to gmina miejsko-wiejska, no i jeśli dwa, no to gmina wiejska. Okay. No i to można by podłączyć do QGIS-a. W QGISie jeszcze wam to kiedyś pokażę oczywiście. Zrobię osobną lekcję o łączeniu danych z arkuszami kalkulacyjnymi i wtedy będzie można zaznaczyć, jeśli są dane tekstowe, no to wtedy wartość unikalna, pamiętajcie, w stylizacji. Dobra, no to jeszcze w międzyczasie, jak sobie przeglądałem dane, to tutaj są dane z GIOŚ-u, czyli wystarczy wpisać w GIOŚ dane, czyli Główny Inspektorat Ochrony Środowiska, dane przestrzenne. O, zobaczymy. O, dostęp do danych geoprzestrzennych. I tutaj będzie informacja o, o jest COVID, tak. O, zobaczcie. Tu są dane przestrzenne dotyczące form ochrony przyrody w Polsce. Także wszystkie parki narodowe, krajobrazowe, rezerwaty przyrody można stąd ściągnąć. Tutaj są zawsze najbardziej aktualne, no bo oni to za to, to, za to odpowiadają, żeby były aktualne. No i pomniki przyrody w podziale na województwa. Także jeśli jakby wykonujecie jakieś prace związane z ochroną środowiska i wykonujecie do tego mapy, no to myślę, że to jest niezbędnik jakby każdego, każdego z Was. Dobra, no to na tyle, bo trochę, trochę ten film trwał. Tak naprawdę opowiedziałem tylko o kilku źródłach danych.
W necie wystarczy sobie wpisać jakieś tam dane przestrzenne i zbiory danych przestrzennych, to też wyskoczą na pewno strony moich kolegów z branży, którzy właśnie też mają takie strony, więc zachęcam do przeglądania, szukania danych, bo jest ich coraz więcej i to, co było dziesięć lat temu, a teraz to naprawdę jest już super. Jeszcze mamy dużo braków, ale mamy naprawdę dużo więcej możliwości niż te parę lat temu w analizowaniu takim przestrzennym, bo jest tyle tych danych i można z nich czerpać i czerpać i tworzyć piękne analizy i super mapy. Także dzięki za oglądanie tego filmiku. Mam nadzieję, że się podobało. Poproszę łapkę w górę i subskrypcję, bo to zawsze jest jakiś tam wyznacznik. Czy się, no, czy mam się jeszcze bardziej starać, czy, czy już mogę osiąść na, na laurach. Także zapraszam do kolejnych lekcji i uczcie się gisu, róbcie piękne mapy i do zobaczenia. Na razie, cześć.